Cześć wszystkim, z tej strony Shivan i zapraszam na kolejną część poradnika World of Tanks. Yy, no, powiedziałem to trochę chyba za bardzo z rozpędu. Nie będzie to poradnik, będzie to coś w stylu pierwszych wrażeń yy, z S T B jeden. Mam na nim czarną serię teraz, więc wszystko co na nim zagram będzie pewnie złe, ale odpalam bitwę, żeby nie tracić czasu. A w międzyczasie powiem może kilka słów o tym czołgu. Pierwsze wrażenia są takie, że ten czołg jest bardzo, bardzo dobry. Im dłużej nim gram, tym trafiam na coraz głupsze drużyny i, i jest coraz gorzej. Ale wale, walety, zalety tego czołgu pozostają, że tak powiem. Jest dość mobilny. No, jak na czołg średni dziesiątego tieru może nie jest najlepszy, powiedziałbym nawet, że jest jednym z mniej mobilnych czołgów dziesiątego tieru. Yy, ale nie jest to takim dużym problemem, bo w naszym czołgu jest dość zwinny. Także mobilność jest na plus. Okej. Okay. Pancerz jest trolujący bardzo. Wieża ma ogromnie trolujący pancerz ze względu na swój bardzo, bardzo niewielki rozmiar i bardzo opływowy kształt. Jeżeli wychylamy się za górki, to jedyną szansą na penetrację jest garnek, dość nieduży, i jarzmo, które jest również dość nieduże. I na jarzmie jest ponad dwieście milimetrów pancerza, więc różnie bywa też z penetracją. Wszystkie inne strzały będą w dziewięćdziesięciu procentach rykoszetami, więc nie jest to zbyt dobre rozwiązanie strzelać cokolwiek poza armatą. Jeżeli jedziemy już S T B, jeżeli też strzelamy do S T B, jeżeli jedziemy takim czołgiem, wychylamy się tylko minimalnie za górki, znaczy wystawiamy drobny kawałeczek wieży i już jest ok. Także pancerz, no przedni pancerz ma sto dziesięć, efektywnego to wychodzi koło stu siedemdziesięciu, ale no ale proszę, jak malutko widać z tego czołgu. Dobra, dalej. Mm, także pancerz ok, jak na średni czołg. Yy, mobilność ok. Kampa na J jeden totalnie zrąbana. Ech, ech te, ech te problemy. Dalej, armata. Troszeczkę niecelna, ale bardzo szybko strzelna. Co sześć i siedemdziesiąt pięć setnych sekundy jest to czołg z braterstwem, ale bez wentylacji, więc załoga na sto pięć procent. Przy stu dziesięciu procentach jest to jakiś, jak, jest to sześć sześćdziesiąt przeładowania. Problemem jest celność podczas skrętu, obrotu i ruchu wieżą, czołgiem, wszystkim. Ja mam tutaj zamontowany stabilizator i, i tak jest dość kiepsko. No ale coś za coś, no ten czołg potrafi wyrobić jeden z lepszych D P M-ów na, na tym tierze. Więc no, no mówię, coś za coś.
Bardzo bliski jest tego D P M-u w sumie Leopard jeden. Yy, ogólnie, tylko że ma, różnica jest taka, że on ma dużo celniejszą armatę, ale troszeczkę wolniej strzela. Strzela to siedem czterdzieści dwa, ile dobrze pamiętam. Także zero siedem, zero siedem różnica, ale dobrze wiemy, że zero siedem robi dużą różnicę. Jedna w tą, a w tą. Jeżeli mamy okazję dorwać coś, co możemy przebić, to jest to straszna rzeź. Nie polecam objeżdżanie tym, znaczy wiadomo, że objeżdżać ciężkie czołgi w średnim to jest mimo wszystko najlepsze rozwiązanie, ale nie do końca się będzie udawało. Przynajmniej w takim stopniu, jaki byśmy chcieli. Armata jest troszeczkę kartoflana, nie jest to jakaś super najlepsza celność, jaka, jakiej byśmy, że tak powiem, chcieli. No właśnie, strzał w co? Nikt, nikt nie wie, nikt się nie dowie. Tym, że możemy się kilka razy poprawić, bo, bo, bo dymycz jest bardzo, bardzo częsty. Gdzie on się chowa? Budynek jakiś, szkoda. Batchat. Może to zbieranie celownika jest tragiczne. A, jeszcze kamuflaż. Kamuflaż jest, jest kolejnym minusem tego pojazdu. Co prawda czterysta dziesięć metrów zasięgu widzenia jest plusem. Tak, tak kurczę, to no, no świeci się ten czołg z daleka mimo wszystko i, i czterysta dziesięć metrów, że tak powiem, rekompensuje problem spota. No, inaczej, czterysta dziesięć metrów, zamotałem się, czterysta dziesięć metrów rekompensuje to, że widać nas daleko. Z daleka. Założyłem na nim jeszcze optykę, więc zestaw aktualny na nim to dosyłacz, stabilizator i optyka. Nie wiem, czy to będzie najlepsze rozwiązanie, cały czas się testuje, ale gdy dojdę do momentu, że biję M K i stwierdzę, że owszem, umiem już grać tym czołgiem, to zrobię z niego poradnik, taki już bardziej, że tak powiem, nastawiony na, na dawanie konkretnych rad, jak nim jeździć. Tutaj jest po prostu randomek, w którym gadam o czołgu, a nie jego konkretnych, dokładnych i jakichś takich precyzyjnych walorach. Gold Noob już się tam zaczyna. Wieloma czołgami, znaczy innymi dychami średnimi mógłbym wyjechać tutaj do lasu i spotować to, co tam jest, ale no, nie tym. Ten czołg się do, do tego nie nadaje. Przydałby się Batchat, który nie wiem co robi, ale na pewno nie, nie pomaga nam. Skampić Batchatem to jak, nie wiem, jechać artą na T D K na otwartej mapie. Można oczywiście, tylko dlaczego?
Swoją drogą widziałem już nie jedną artę, która robiła takie interesy, no, no ale... Nigdy to nikomu na zdrowie nie wyszło. Proszę, ich bardzo spotuje. O, właśnie. Taka sytuacja. Czy ktoś pomoże? Nie, wszyscy ma zawsze. Czołg ma dość niski profil, to mam nadzieję, że mnie uratuje. No i to E siedemdziesiąt pięć też by mogło mnie uratować. Uber, Uber Deprecha na, na tym czołgu, proszę. No ale... Ach. Proszę, malutka wieża pomaga we wszystkim. Damage, damage, damage. Proszę, jak gościu spierniczył robotę tym, tym barczatem. No ale cóż, strata H P nie jest miłosierna, ale dzięki E siedemdziesiąt pięć udało się to jakoś wytrwać. Mam nadzieję, że teraz ci wyskoczy. Właśnie. Och. Proszę, armata. Haha, można. Trzymane na gąsce. Co sześć przecinek siedemdziesiąt pięć setnych. Nie wiem, czy to wystarczy, żeby go permanentnie gąskować. O, no ale co tu jeszcze można było zrobić? Skoro na E jeden, na, na J jeden stoją trzy czołgi, z czego dwa to dychy i, i stoją, czekają, aż ich wszyscy inni zabiją. Dobra, no to cóż mogę powiedzieć. Armata jest bardzo dużym plusem. Yy, mobilność jest w porządku. Yy, pancerz jest, jak na tak papierową linię, bardzo dużym plusem. Yy, szukam czwartego, zasięg widzenia. W tej ręku mamy minusy. Kamuflaż. Yy, I trudno się nim nauczyć jeździć. Trudno się nauczyć jeździć, ponieważ trudno wykorzystywać jego wszystkie plusy. Z drugiej strony wygoda, ponieważ ma bardzo dobrą yy, depresję. Także jest pięć do dwóch dla S T B. Myślę, że ten czołg jest, no mówię, trudny, ale bardzo fajny i warto, jeżeli ktoś, yy, nie tak powiem, nie ma trudności w jeździe czołgami bez, bez pancerza, to powinien, powinien go spróbować. Dobra, to w sumie tyle. Ja wyłączę tą masakrę, bo to się kończy tak jak wiele innych masakr na wielu innych y, randomkach. <laughs> Ja zrobiłem trzy sześćset yy, i myślę, że jest to jeden z lepszych wyników w tym teamie. Dobra, dziękuję serdecznie za oglądanie, zapraszam Was do naszego fejsika, zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia na polu walki.